Ludzie, czajcie, że zajęło mi czterdzieści lat, żeby odkryć to urządzenie i ono już powinno być tu dawno. Odkąd się wprowadziłem, czyli dziesięć lat temu, już powinno siedzieć w tym gniazdku, bo to jest naprawdę mega urządzenie, które moja żona znalazła na TikToku. Nigdy bym się nie spodziewał, że tak rozwiąże ten problem, który mieliśmy od początku, jak tu mieszkaliśmy, czyli internet. Router jest na dole, tutaj na górze totalnie nie było internetu. Wcześniej nie było do pomyślenia, żeby tu złapać zasięg w salonie, kuchni czy naszych pokojach, a przez to urządzenie, które wzmacnia internet, jest to bezproblemowe. Zobaczcie tylko, żeby nie było, że was oszukuję, to jest dalej podpięte i łączę sobie coś na YouTube, jakąś piosenkę, która powinna się od razu załadować. No i jest, od razu się załadowała, ale reklama, zobaczmy coś innego, może bez reklamy tym razem. No i widzicie, od razu się załadowało, jest pięć kresek internetu, wcześniej były dwie, więc to jest naprawdę super. No więcej nie może być, ale po prostu to urządzenie jest warte każdych pieniędzy. Ja je kupiłem tam za dwie stówy, jak jeszcze nie było na promocji, ale teraz można nieźle na nim zaoszczędzić, bo jest minus trzydzieści pięć procent chyba i darmowa dostawa na stronie, którą zostaje wam w profilu, żebyście nie musieli szukać, gdzie go możecie znaleźć.